Liczba 125 do potęgi minus trzeciej razy pierwiastek czwartego stopnia ze 125 i to wszystko do potęgi czwartej jest równa. Przepiszmy tę liczbę. 125 do minus trzeciej razy pierwiastek czwartego stopnia ze 125 i to wszystko do potęgi czwartej równa się. Zobaczmy na odpowiedzi. Wszystko jest wyrażone w potęgach liczby 5, a zatem postaramy się każdą z tych liczb zapisać za pomocą potęgi liczby 5. Zaczynamy od liczby 125. Jest to 5 do potęgi trzeciej. To jest 125. Ale ta liczba była do potęgi minus trzeciej. Czyli łapiemy to jako starą liczbę 125 i do potęgi minus trzeciej. Do tego momentu zapisaliśmy tę liczbę. Dalej, razy. Ta liczba 125 nadal jest to 5 do potęgi trzeciej, ale ona jest pod pierwiastkiem stopnia czwartego. I tutaj takie przypomnienie. Pierwiastek n-tego stopnia z liczby a to jest a do potęgi 1 przez n. Czyli możemy dowolny pierwiastek zamienić na potęgę. Czyli jeżeli ta liczba 125 była pod pierwiastkiem stopnia czwartego, oznacza to, że podnosimy do potęgi 1 czwartej. I ten zapis oznacza ten cały pierwiastek. Ale ten iloczyn w całości był do potęgi czwartej, czyli złapię ten cały iloczyn i to jest do potęgi czwartej. Równa się. Kolejne zapisy. Potęga potęgi. Znowu przypomnienie, że jeżeli mamy a do potęgi m i jeszcze do potęgi n, to wykładniki się mnożą, czyli pozostaje a, ale jest iloczyn wykładników m razy n. Czyli jeżeli tu mamy 5 do potęgi i tu jest wykładnik i do trzeciej, i do minus trzeciej, to to będzie 5 do potęgi, no jak wymnożymy 3 razy minus 3, to będzie minus 9.
Razy. Tu jest sytuacja analogiczna, czyli to będzie 5 do potęgi, no 3 razy 1 czwarta to jest 3 czwarte. Czyli załatwiliśmy to. Ale to oczywiście wszystko do potęgi czwartej. Kolejne działanie, mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach. Wzór byłby taki. A do potęgi m razy a do potęgi n. Wykładniki się sumują, czyli m plus n będzie w wykładniku. Zatem my tu otrzymamy 5 do potęgi i jeżeli dodamy liczbę minus 9, minus 9 i dodamy do niej 3 czwarte, to wynikiem będzie minus 8 całych i 1 czwarta. I nadal to jest do potęgi wszystko czwartej. Napisałem wykładnik jako liczbę mieszaną, ale my wiemy, że raczej liczb mieszanych nie używa się w wykładniku, ale żeby było łatwiej nam wyznaczyć, to jest wynik tylko przejściowy. Zatem teraz zamienimy to na ułamek niewłaściwy. 5 do potęgi minus, a tutaj 4 razy 8 to jest 32 i plus 1 to jest 33 czwarte. Minus 33 czwarte. I nadal do potęgi czwartej. I ostatnie działanie. Mamy znowu potęga potęgi, czyli zgodnie z tym wzorem wykładniki się mnożą. Podczas mnożenia te liczby 4 nam się skrócą. Zatem zostanie 5 do potęgi minus 33, bo minus 33 czwarte razy 4, te czwórki nam się skracają. Czy jest taki wynik? Tak, jest to odpowiedź C. Taka jest odpowiedź do tego zadania drugiego.